Hej, przychodzę do Was z haulem z Netto i z Biedronki. Nie będzie po kolei, bo mam nieuporządkowane rzeczy. Ale dobra, zaczynamy, słuchajcie. W Biedronce właśnie kupuję takie, chyba już Wam to pokazywałam, pasty Go Vege, warzywna. To jest bardzo dobra, samemu tam można zrobić, ja wiem. Jeszcze super jest, słuchajcie, taka suszone pomidory i żurawina. Milo już skacze. W Biedronce też kupiłam żurek, chciałam barszcz biały, ale nigdzie nie było, ani w Netto, ani w Biedronce, więc kupiłam żurek, więc będę chyba robiła barszcz biały a la żurek lub żurek a la barszcz, o, żurek a la barszcz biały będę raczej robiła. Kupiłam te chusteczki Oksy, te do kolorowych prania, ja lubię, nie wiem, dla mnie się niczym nie różnią od tego Vanisha, czy tych takich bardzo drogich. Co jeszcze, słuchajcie, kupiłam śmietanę, osiemnastkę, to właśnie do barszczu białego a la żurek lub żurku a la barszcz biały. Kupiłam, słuchajcie, kupione mamy też gofry i coś bardzo niezdrowego i bardzo, bardzo niezdrowego. Nigdy w życiu tego nie widziałam. I słuchajcie, no to jest hit. Cukier, olej rzepakowy, olej palmowy. Mojego partnera dzieci przychodzą jutro i mówiłam, że nie bardzo, ale on twierdzi po prostu, że fajnie, super u niego są, więc trzeba im dać słodyczy, więc będą gofry takie, nie robione domowej roboty. I taki oto właśnie cukier z olejem rzepakowym. Dobrze, chociaż z olejem rzepakowym, ale zobaczmy, czy nie ma jeszcze. Majlusiu, przestań. No jest oczywiście olej palmowy. Tak czy siak, to co to kosztuje góra 4,29. No. Majlo nie. Dobra, no i tak, kupiłam, no co Wam powiedzieć, mam jajka, 10 sztuk. Ja nie kupuję też wolnego wybiegu. Kupiłam też, słuchajcie, mleko. Potrzebne mi będzie do tego, że będę robiła chlebek bananowy. Majlusiu, przestań. Chlebek bananowy będę robiła, ponieważ mi się banany psują w Thermomixie. Akurat też kupiłam jeszcze, o, to w Biedronce. Wszystko było w Biedronce, właśnie. I teraz to też kupiłam. Słuchajcie, jest ten taki nowa, ta taka w Biedronce linia Bell Vege. I to jest wegański podkład dopasowujący się do cery, słuchajcie. I to jest dla mnie hit. To jest Zelo Light. To w ogóle light to nie, ale z ciekawości wzięłam, ponieważ to ma taki kolor, czyli biały. Zobaczcie. To jest w ogóle białe, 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 białe i kiedy białe. Widzicie? I po prostu rozsmarowując, nie wiem, czy to w ogóle będzie dobre, bo ja nie mam takiej jasnej karnacji, no ale dobra, spróbować chciałam, spróbowałam. To ma zresztą super, nie wiadomo jak dziwnie bardzo gramaturę, bo 20 gram to ma. Mieliście to powiedzcie, czy może ten jakiś inny kolor. No ładnie to pachnie, czy to w ogóle działa, czy nie działa, czy ten inny kolor w ogóle jakoś daje radę, jak to w ogóle jest, ok?
Sorry, poprawiłam się, wybaczcie. Dobra, to jest to. Co jeszcze? Teraz w netto już, słuchajcie, to chyba Wam przesunę się, żeby to... A nie, jeszcze Wam coś powiem. Słuchajcie, w ogóle ja nie mogę ostatnio żadnej wody. Wszystkie wody, no chodź Milo. Nie, nie chcę Milo przyjść. Wszystkie wody, słuchajcie, mi nie smakują. Każda, wszystkie, każda woda mi ostatnio nie smakuje, więc mój partner wymyślił, żebym sobie kupiła parę wód takich malutkich i dopiero jak mi któraś posmakuje, to kupimy taką dużą. No więc wzięłam tak. Wzięłam Polaris, to jest właśnie chyba z Biedronki, naturalna woda mineralna, lekko gazowana. Wzięłam Skarb Życia Muszyna, magnez i wapń. Zobaczymy. A to chyba była ta Skarb Życia, no właśnie nie wiem, magnez i wapń, to też chyba była w Biedronce. I wzięłam jeszcze, słuchajcie, taką Polaris, woda mineralna gazowana, alkaliczna. Więc zobaczymy, która mi posmakuje, to posmakuje, jak nie, to nie. Zobaczymy. Milo tak mi tutaj wariuje, słuchajcie. A tu macie bałagan, zaraz będziecie widzieć, ale dobra. Ale tu mam też netto, dlatego Wam pokażę tutaj. Słuchajcie, netto kupiłam tak, no wow, chleb tostowy, który Milo na pewno by chciał zjeść. O, ale widzicie, takie coś, że jakie piękne światełko tu pada. Ale to takie światełko, że raczej nie bardzo, słuchajcie, ale chyba nic na to nie poradzę, bo mi akurat tak dziwnie tutaj świeci. I co? I nic. To za dziwny, słuchajcie, taki odblask mam. Naprawdę. Milo, przestań. Dobra, pokażę Wam. Nie. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Okej, dobra. No to tak, jest taka... Milo, naprawdę uspokój się, Milo. Spokój. Tu jest jedzenie, chodź. A nie wariujesz. No to chyba musi być tak, dobra. Kupiłam, no i kota widzicie akurat. Kupiłam chleb tostowy, słuchajcie, chleb tostowy. Netto, ja go lubię, to jest ten najlepszy chleb, dla mnie najlepszy chleb tostowy z Netto, ten, pełnoziarnisty, ja go bardzo lubię. Mario świruje, bo po prostu on myśli, że ja nie wiem, co on myśli. Kupiłam bekę, to też dla dzieci mojego partnera. Dwie bułki, bo wziął sobie do pracy, w ogóle tak, z tymi bułkami, z tym wszystkim. No i ostatnio bardzo polubiliśmy rzodkiew, słuchajcie, rzodkiew taką białą, jest po prostu dla mnie super z jakimś, o, z tym na przykład właśnie, słuchajcie, humusem, tak? No to dla mnie po prostu to jest mega szczyt. Fajowe. A w ogóle dopóki jeszcze zanim pamiętam, bo zapomnę, bardzo Was przepraszam za co? Za jakość tamtego filmu z tym mierzymy. Ja go po prostu chyba skasuję. Zresztą nie wiem, czy w ogóle będę to nagrywać, czy będę to robić, bo subskrybentów 0. Znaczy, przepraszam tych 10, co są, bardzo przepraszam, za to bardzo dziękuję, że jesteście. Te wyświetlenia są, ja rozumiem, że w tym mierzymy to nie wyszło zbyt dobrze w ogóle, bo po prostu tragiczna była jakość. No trudno, no tak wyszło, jest tragiczna jakość po prostu. No ale dobra, mówię dalej. Delicje też dla Dzieci. Mięta, jak się tym wszystkim objemy. Majonez, bo będę robiła jajka w sosie szarym. I znowu, uwaga, teraz Wam wszystko pokazuję z Netto. I uwaga, cisowianka, jakbym ja na przykład jestem księżniczką, która musi spróbować różne wody, lekko gazowana. Majeranek do barszczu białego, który będzie żurkiem. Wafelek Zosia, ten za chyba 40, tam nie wiem ileś groszy. Płatki takie tami kosmetyczne dla dzieci. Jest ich 60 sztuk. Nie wiem, ja mam wrażenie, że one lepiej kosztują. Jest ich 60 sztuk i kosztują 5,20. Mam wrażenie, że one lepiej kosztują niż te takie za 3,20. Nie wiem, takie mam wrażenie, ale nie jestem pewna, czy to mi się bardziej opłaca. Nie wiem, ile jest tamten, wiecie? Nie wiem, nie pamiętam. Pietruszka, też chyba do jakiejś zupy. Dr. Wit, a jednak odporność, już nie witalność, lepiej odporność. Apetina, bardzo lubimy te, słuchajcie, Apetina, te serki kremowe i już próbujemy każdego rodzaju. Nie, nie Milo. I teraz próbowaliśmy ten, Milo, no co ty? Nie. Ten pesto i rucola, tego jeszcze nie jedliśmy. No i różne jedliśmy, ale tego pesto i rucola nie. Jedliście pesto i rucola? Dobre? Właśnie, teraz tak, jeszcze górski puszysty z czosnkiem, ten serek górski puszysty z czosnkiem. Co my tu jeszcze mamy? O, słuchajcie, w Netto jest taka nowość. Boże, jak byłam mała, to było coś takiego, ser topiony ze szczypiorkiem. Słuchajcie, to jest taki wyciskany był jeszcze zwykły i z szynką. Normalnie szok. Takie rzeczy były. Są. Ja tego, słuchajcie, ja tego tyle lat nie jadłam. To jakieś były podobne takie, nie? No Milo mnie tak rozprasza, słuchajcie, jak ja do Was mówię, że to jest szok. Dla dzieci guma balonowa, koloryzująca język na niebiesko. Drożdże babuni, bo nie do chlebka. Będę robiła jeszcze ślimaczki, ślimaczek taki XXL cynamonowy. Musztarda, do tego chyba sosu. Kawa, bo miliardy kaw wchodzi. Miliardy, miliardy. Ser żółty, ten edamski i tylżycki z Netto. Masło, były dzisiaj przecena. 3 masła te buter za 12 zł, czyli jedno masło wychodziło 4 zł. I te masła były w cenie, nie, bo to jest 83% masła. No więc jest wszystko dobrze. Chrzan też do tego sosu. Chrzan, chrzan, widzicie ten chrzan? Czy nie? Nie. No zwykły chrzan tarty. Coś jeszcze, a, takie. Tost, tostowy. Wiem, że coś z tych gorszych, ale to nic, czasami trzeba zjeść coś gorszego, można zwariować. Oczywiście lizaki dla dzieci, Chupa Chups, bo one lubią najbardziej wygląda wielkie, ale nie było.
Budyń. Budyń waniliowy, bo będę do tych ślimaczków robiła jakiś design. Może Wam nagram, bo zaraz będę nagrywać. I jogurt, owoce leśne. Chyba wziął sobie mój partner, tak, nie, owoce leśne i truskawka. O, owoce leśne i truskawka. Zostaw Milo, to ziemniaki, które właśnie Milo. I słuchajcie, maślanka naturalna do chlebka bananowego. Chyba, już nie pamiętam. Dzisiaj w ogóle robiłam, słuchajcie, ten makaron z pesto z buraka. Szkoda, że w Thermomixie. Ja nie mogę. Słuchajcie, jeśli ktoś z Was ma Thermomix, to zróbcie to pesto z buraka. Jest przepyszne, naprawdę. I jeszcze Wam coś powiem, co w Biedronce. W Biedronce teraz jest przecena tych mega ręczników. To właściwie jest przecena. No to już właściwie skończyła się ta przecena, więc Wam powiedziałam za późno, co jest bez sensu, no ale dobra. No tak, już jej nie ma. Chociaż nie, jeszcze Biedronka jest chyba do jutra to jest, więc chyba jeszcze teraz w niedzielę to będzie, bo jest 5,60. Jeśli kupi się dwie. No, to jest mega tanio, 5,60 za ten ręcznik. I to jest tyle. Milo wariuje, pokażę Wam Milo. O, jeszcze raz Was przepraszam za jakość tamtego filmu. Milo jest. Milo by zjadł wszystko, co jest tylko możliwe, jak wiemy. I co? Mówimy pa ludziom? Czy jeszcze coś pokażemy? No już nic nie mamy chyba do pokazania. A wiem, słuchajcie, dzisiaj sobota. W sobotę można by zrobić maseczkę, nie? No. To, słuchajcie, mam takie nowe maseczki. <clears throat> Selfie Project. Zobaczcie, takie nowe. Aksamitna maseczka wygładzająca. Łagodzi, wzmacnia, promienna cera. Pudrowa maseczka mineralna oczyszcza, matuje, wyrównuje koloryt skóry. Oj, widzicie? Taka. Miss Matte, tam to było Miss Blurry. I Selfie Project, żelowa maseczka nawilżająca Mist. Kurczę, nie wiem czytać. Moisty? Koi, wygładza, regeneruje. Zobaczcie, jest taka. No jest sobota, więc którąś z maseczek chciałam zrobić. Jeśli ktoś z Was miał, to dajcie znać, która jest fajna. Chyba wezmę tą, wiecie, koi, wygładza, regeneruje. Ona jest z kwasem hialuronowym. No, chyba tak, tylko że się boję tylko tego Elfe Flower Extract. No, tego trochę. Ale ogólnie wezmę. No i co? I proszę Was, nie chcę łapek nawet. Tylko subskrybujcie ten kanał trochę chociaż, dobra? Tak, subskrypcja. Będzie zdjęcie fajne z Milo na górze. Będzie się rozwijał ten kanał. Bardzo Was proszę, subskrybujcie. Sama tego nie znosiłam, ale subskrybujcie. Pa!